Cześć akwamaniacy, z tej strony Michał, witam Was serdecznie na moim kanale. Trzeci tydzień za mną po mojej mega wycince rzeźni w moim akwarium. No i tak, no podbijało prawie wszystko. Nie odbiła tylko Ludwiga Pentanal, którą będę musiał dosadzić, bo bardzo uwielbiam tą roślinę, jest piękna, kolorowa i będzie bardzo ciężko mi bez niej żyć. No i tak, powiem Wam w ten sposób. Były na początku niteczki w pierwszym tygodniu i są nadal. Są nadal gdzieś tam delikatnie Monte Carlo męczą w szczególności. Jakie zwalczam tutaj? Zwalczam je podniesionym azotem do 20 ppm tygodniowo i dodatkowo leję karbo 6%, które sobie tam zakupiłem, rozlałem i ma 6% i je stosuję. Póki co są te nitki, widać gdzieś tam delikatnie, że coś tam się rozpuszcza, ale no nitki jest ciężko zwalczyć, no niestety. No i tak, co miałem dodatkowo? Dodatkowo miałem taki bonus w postaci zakwitu wody i sinic. No tutaj to była w ogóle dziwna sprawa, nie wiem skąd to się wzięło, jak to się wzięło ale było. No, zwalczyłem to poprzez mnóstwo włókniny, mnóstwo waty w prefiltrach i oczywiście ściereczka z mikrofibry na zasysie z filtra. No, inaczej to nie dało rady. No i tak, wspominałem Wam już wcześniej, że chciałem sobie zakupić jakiś dodatkowy filtr. Zdecydowałem się na Chińczyka i to nie dlatego, że jest tani, <laughs> tylko sugerowałem się tutaj tym, że ma wbudowaną lampę UV. Dokładnie chodzi tutaj o Sunsun 303B. A dlaczego ten filtr? Z tego względu, że mam na oazie, na przepływie zainstalowaną lampę UV 11W i powiem Wam, że męczy mnie to, jak czyszczę węże i muszę ją odłączać i podłączać. Później ciężko jest ułożyć te węże, bo strasznie duża jest ta lampa i jest to męczące i zdecydowałem się po prostu na zakup tego filtra ze względu na to, że ma taką lampę. Nie będę na razie tutaj wypowiadał się bardziej na temat tego filterka, bo upłynęło za mało czasu tutaj. Nagram recenzję, jak już troszeczkę bardziej go przetestuję i zobaczę. Porównam go ze swoją oazą Biomaster i zobaczymy, co w rezultacie jest lepsze. Nie? No i tak, tutaj co jeszcze Wam mogę powiedzieć. Aha, tutaj jeden z moich miliona słuchaczy prosił mnie o to, żebym nagrał, jak tutaj pracuje mój system CO2. Ile jest bąbelków na minutę. Nagram to, dorzucę tu, zmontuję, będziesz mógł sobie zobaczyć, choć nie wiem, czy będzie łatwo Ci to policzyć, bo tych bąbelków naprawdę idzie dużo. Dużo podaję dwutlenku węgla, to zapotrzebowanie na dwutlenek u mnie jest bardzo duże.
No i proszę, wedle życzenia, tak to u mnie chodzi, nie? Nie będę tego nagrywał minutę, bo to bez sensu, tylko niepotrzebnie bym przedłużył film. Myślę, że będziesz w stanie sobie poglądowo zobaczyć, ile tam nawet na sekundę tego leci. Tak, tutaj będę kombinował, słuchajcie, z oświetleniem. Będę chciał poszerzyć widmo światła w nowej belce, bo będę domawiał jeszcze drugą beleczkę od pana Marcina. Pozdrawiam go serdecznie. Rozmawialiśmy tutaj na ten temat. Rozchodzi się o poszerzenie widma, o światło UV i podczerwieni. Chciałbym uzyskać takie widmo, jakie jest w świetlówkach T5. Te widmo jest jednak troszeczkę szersze niż tutaj w diodach LEDowych. Zobaczę, czy to się uda, czy ten temat będzie można pociągnąć. Jeżeli to się będzie sprawdzać, a nawet jeżeli się nie sprawdzi, to i tak to nagram, i tak to wrzucę i będziecie mogli sobie sami ocenić, czy coś to daje, czy nie daje, nie? No i tak tutaj, słuchajcie, jestem zadowolony z efektów. Chciałbym tylko jeszcze te nitki usunąć. No mam nadzieję, że szybciej odpuszczą niż ustawa przewiduje. Ale zobaczymy, jak to będzie. Myślę, że za tydzień będzie to wyglądać wszystko jeszcze lepiej. I tutaj jedna taka smutna sprawa. No, odszedł mi jeden neonek. Nie wiem, co było przyczyną. Wydaje mi się, że to zakwit i sinice go zmęczyły, bo jeśli byłoby to przedawkowanie karbo, to raczej padłyby wszystkie ryby, no i muszę tutaj coś dokupić. Pewnie wpuszczę też kilka amano tutaj kreweteczek, żeby dodatkowo te niteczki gdzieś tam sobie zjadały. No i tak, to by było na tyle. Wygląda to fajnie. I słuchajcie, jeżeli byście byli zainteresowani beleczkami tutaj od pana Marcina, to w informacjach na swoim kanale zamieściłem link do jego strony. Tam jest naprawdę bardzo super kreator oświetlenia, możecie sobie tam złożyć taką beleczkę, jest już od razu wycena, wszystko jest ładnie, super. I dodatkowo jest tam jeszcze link do ogłoszenia z moimi roślinami, jeżeli ktoś by był chętny, to zapraszam. Choć nie ma ciśnienia, że tak powiem, bo jeszcze wszystko nie odrosło, jeszcze nie jest to gdzieś tam wiadomo to, co chciałbym móc Wam zaoferować. O, mój bojownik się pokazał, proszę bardzo, jaki piękny. A to sobie pływa. Rzadko wychodzi, ale tutaj o, tam się z samicą gania. No i tak. I to tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia.